Dobra, ja muszę was od Holaka przytulić. Tak powiedział, bo idzie grać w CS-a.
Dzięki, Holak.
Szkoda, że nie możesz być dzisiaj z nami.
No, a Holakowi powiedział... Nie, Sucharowi powiedział tak. Chuj mu w dupę.
Dziwny, ale jaki przystojny. Bardzo dziękuję za komplement. Naprawdę ciepło, ciepło się na serduszku robi.
Tak, widzowie, chciałbym w ogóle powiedzieć, że w całej Industries Aki będzie jednym z pierwszych modeli na Instagramie, jeżeli chodzi o koszulki, które wyjdą już po oficjalnym powrocie.
Tak.
Fajnie.
Także będziecie mogli kupować. Będzie taki X, może 2. Chuj wie, jeszcze nie wiem.
Chuj wie, ale wydaje mi się, że będzie petara generalnie. A kto nie kupi ten, no.
Myśleliśmy nad nazwą Gigakoksy, ale tego nie skumają dęciaki jebane.
<laughs>
A zasięgi trzeba robić. Może jakaś banda, może kolektyw, chuj wie, zobaczymy.
Kolektyw? Ja pierdolę.
No, coś gangsterskiego bym wymyślił. Żeby się nas bali, nie? <laughs>
<laughs> A zrobimy sobie takie sygnety na palce.
Kurwa, muszą być sygnety z...
Takie sygnety, żebyśmy nosili. I wytatuujemy se rękaw.
Spokojnie, zrobimy. Wytatuujemy rękaw, nawet jakieś filmiki porobimy. Na łyso się golimy może.
Nie ma problemu.
Ty, ale ostatnio takie foty wstawiłeś. Dostałeś jakieś PW od fanek na 100%, kurwa.
A ładne było zdjęcie?
No to, co kurwa ci obrobił ten chłop.
Ładne, nie?
No. Dostałeś PW od fanek, przyznaj się.
No dostaję co chwila akurat. Tylko jedna jest pojebana, ja suchara pytam.
O Boże, a akurat jedna napisała serduszko.
Pokaż.
No, a ty wiesz, która, no.
Ja pociągnę to. Wiem, która.
<laughs> No.
Ile punktów Ludka miała?
Nazwisko.
Nie, byłem z nią na studniówce nawet.
Pierwsza
<laughs>
6 albo 5.
Ale ona przecież teraz ten.
Ona ma.
Ma, ale myślę, że dla ciebie by ten. <laughs>
Ale <laughs> mówiła, że wiesz, <laughs> chuj w to.
No, też tak myślę. A wiesz, że ona mi wysyłała te.
<laughs> Wiem.
<laughs> Możemy się podzielić.
No pewnie.
Całą Industries. Każdy dostanie swoją działę. <laughs> Ej, ktoś mi napisał. Dobra, nie będę pisał, co mi napisał, bo będą tak pisać.
Siema widzowie.
Ale ja się schowam.
Spokojnie, nie ma co. Nie przejmuj się. Ty.
Co ci ktoś napisał?
Gdzie jest Idol? Co zrobić?
Marcin, zamówię ci maka, co chcesz?
Co, komu pomóc?
O, co ty pierdolisz, powaga?
Ty, a ten mak miał być zamówiony w końcu.
<laughs> No. No, chcesz maka też?
No,
No pewnie, że tak.
No pewnie.
ale Big Maczek w powiększonym zestawie, dobra?
Kurwa, myślisz, że dowożą jeszcze?
Pisz, pisz, kurwa, to ważne.
O kurwa, pusto ci
Malinowy smak, ciekawi mnie, bo ja generalnie lubię malinki.
Ja też lubię.
Ja też lubię maliny, no.
Okej.
A lody malinowe jakie są wykurwiste. A lody są z mleka, to myślę, że to dobre połączenie.
Zaraz wam powiem, jak to wygląda.
To co?
O kurwa! Weź posmakuj. Tak budą kurwi, że to jest chuj.
Ode mnie 1,5, kurwa, max 2.
Powiem szczerze, że trójkę bym dał.
Co? No dobra, jakby każdy ma swoją opinię.
O kurwa.
Trochę ci chlusnęło za dużo,
No.
Nie jest taka zła.
Piotrek.
No mi też trochę zgusnęło, ale nie jest taka zła akurat.
Trochę wyjebałem i nie ma dla suchara.
Nie skapnie się, postaw obok.
Nie było go. Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal.
Tak.
No, no, w wątrobie.
Myślicie, że nie zauważy, że jest mniej?
Nie zauważy. Podpierdalam ci trójeczkę.
Ja max 2 daję.
Nie.
Max!
Nie, mi to... Powiem wam, że...
Trochę mi weszło.
Nie, weszło mi. Ja bym dał mocną trójeczkę tutaj z Oskarem.
Czyli dwie trójeczki. Suchara bierzemy alkoholika piątkę, dobra.
Ode mnie dwójeczkę. Mocno wali spiritem, także od suchara byłaby piątka na
Nie, właśnie
O
pewno.
ja...
słuchaj, <laughs> mocno wali spirytem, więc suchar daje piątkę.
<laughs> Dobra, to ja piszę.
Czyli 5 i 3 i 3 to 11 i 2, 13. Czyli ulubiona.
Liczba suchara, 13-latka.
<laughs> Nie no. 13, 12.
To były malinki, tak?
Malinka, tak. Czyli suchar się zgadza.
Ty, wjebałem kapsel do szklanki. Kurwa, go teraz wyjmę.
<laughs>
Dobrze, że suchar wraca. <laughs>
<laughs> Nie mam sobie rączek brudzić.
One są ciepłe.
Pigwowa, mango.
To dla was, widzowie, jak kiedyś przyjdziecie.
I dzika róża.
One są ciepłe, więc może je włożymy do lodówki.
Takie mamy dwie nowe propozycje dla was. Zaraz je przetestujemy.
My nie piliśmy pigwówki.
Nie ma problemu.
A.
Kurwa!
Do pracy wypierdalaj czy coś.
Było 6, a jest 5.
Do pracy donaty wyślijcie.
Ej, dlaczego zniknęła wódka?
Ucz się, kurwa, bo nauka to potęgi klucz.
Widzę, że jest 5.
Jak zniknęła?
Było 5.
Jaka wódka zniknęła?
Jaka wódka?
<laughs> Widzę, że jest
Nie
Od
5, a było
zniknę.
której, ale od
6.
Ale co ty pierdolisz?
której...
Jesteś najebany!
Bo ja będę dyskutował. Od której strony skończyliśmy?
No.
Mam zdjęcia.
No.
Ty jesteś
<laughs>
Dobra, to spierdalaj, kurwa.
najebany!
Kondonie jebany.
Kurwa.
Uwaga.
Suchar jest napierdolony.
Ta, ta, ta.
No to jaka zniknęła? Proszę się bardzo.
Zdjęcia ma jebany.
A czemu ty zdjęcia robisz? On nagrywa jak jedzie.
Jaka?
Malinowa.
Ta malinowa. To... Jesteś...
<laughs>
Ty powiem ci, że jesteś tak najebany, że sam żeś ją wyjebał przed wyjściem, żeby ci się lepiej szło?
A masz ciwkę?
<laughs>
Mam.
Bo by był sztuczek zajarany wtedy.
Mam ciwkę pewnie.
Nie?
Powiem wam tak. Był taki psycholog, który mi tak strasznie szedł na banie, ale tak po roku mnie przeprosił.
Tak?
Tak?
No. Chuj ocita.
A, on.
Chuj od shita.
Ale on to był bardzo
Strasznie wjechał na banie.
Dobrze i
niemiły dla ciebie, bo ja pamiętam go.
No.
zobaczmy, co się dzieje na czacie.
Ale przeprosił mnie, powiedział, że jest głupio i...
Zobaczmy. Paru widzów, kurwa, chciałby sobie przypierdolić komara, że tak powiem, kolokwialnie. Dlatego może spróbujemy następnej wódeczki z prawej strony, którą jest, Piotrusiu, przedstaw widzom. Co mamy do zaprezentowania?
Już mówię, jest to, nawet nie muszę patrzeć, jest to wódeczka pigwowa.
Zaprezentuj kolejną walkę. Pigwówka.
Wcześniej piliśmy połączenie pigwy z cytryną.
Klasyk, tak zwana pigwówka.
Pigwóweczka.
Tak. Chyba jest gdzieś... Czy to jest...
Jest to z jesiennych zbiorów pigwy.
Na pewno jest to w top 3, to w top 3 bejów.
Czyli... Ale czekajcie, czy to z jesiennych zbiorów w tym roku, czy w poprzednim?
Sobie za...
I tu jest pan, słuchaj z tych słów.
Alkohol słyszałem, pokczam.
No, tak.
No, tak.
No to alkohol.
Marzenie alkohol. To to samo. To się miesza, to jest...
Co? Nie mogę, kurwa.
Jak to się nazywa?
Bolało mi się po ręce. Ale to dobrze, znaczy, że leją do pełna, nie oszczędzają,
Suchar.
O kurwa.
kurwa.
Banan się skończył.
Suchar, idź po pomarańcze.
A to jest dopiero pierwszy sok.
No?
O dziwo.
Uwaga, będzie lane.
A ja mówiłem, potrzeba więcej, przepraszam.
Dobra.
Ale potrzeba było więcej.
Dobra, dobra, Piotrek, posuń się, bo spróbuję jak barman zrobić to jednym ciągiem.
Pewnie. A to musisz wszystkie złączyć ładnie.
Kielon obok kielona. Lecimy.
Oh my god, ulala.
Kurwa, dobrze.
Jest dobrze, mi się wydaje, że jest ta ręka barman. Bardzo.
Co powiesz, Aki?
Zajebiście jest. Mi się wydaje, że jest równo.
Ja powiem tak. Jest wpyte.
Ale zostało jeszcze trochę, no nie?
Jak na pierwszy raz. O kurwa.
O chuj.
Ten idzie do ciebie.
No bo to jest mój, to jest niebieski.
<laughs> No, to jest jakiego akurat?
To jest niebieski, no.
To jest akurat mój niebieski tej.
Mój jest różowy.
Mój jest żółty. Nie, twój jest fioletowy.
Pozwólcie, że przed degustacją odbędę pobyt w toalecie.
DJ Krab do ciebie pisze?
Na siku.
No, DJ Krab napisał, że pozdrawia mnie jakiego i ciebie też w sumie.
Dzięki DJ. Gra.
A to chuj zwykły.
Zostały trzy lubelskie na koniec, słuchaj.
Smacznego, chłopaki. Zobaczymy, co tam kryje soplica pigwowa.
Ty pachnie chujowo.
O kurwa.
O! To co jebnęło?
Jak nie dasz jeden, to jesteś pojebany. Słuchaj, dasz pięć znowu.
Nie, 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 co ty? Jeden, w kurwę.
Ja dałbym jeden, ale mi zapierdolili znacznik.
No nie, nie, daj jeden, daj jeden, co ty?
Daj jeden. Chuj w tą dwójkę. O to o tym sądzę właśnie.
Widzowie, no kurwi gównem, naprawdę.
<laughs> Oj.
Soplica pigwowa
Ta klasyka to takie gówno.
Pigwówka, chyba gównówka, kurwa, naprawdę,
to
Tak.
paskudna.
<laughs> w rzeczy samej, w punkt.
Shitówka jak chuj.
Polecam tak.
Najgorsza.
Jak komuś jest zimno w gardło, tylko wtedy, kurwa.
Ta, albo jak macie chore gardło i chcecie wyczyścić, ale wyplujcie!
Tak na kurwia tutaj.
Nie, nawet wtedy nie, nawet nie
Nie połykajcie, wyplujcie, nie połykajcie tego.
Ty, te
polecam.
Przepłukajcie sobie gardło i wyplujcie.
nuty mogą być w tle?
Co?
Te nuty mogą być w tle?
Naprawdę. Ty, ale wiesz co, myślę, że możemy mieć zaburzoną trochę wizję przez to kurwa OP mleko.
Teoretycznie nie. Wypierdol ją.
No mleko zaorało, ale to, ale nie, piliśmy malinówkę, nie była taka zła, jak to.
Ale... Nie no, malina była dużo lepsza.
A ile malina miała?
13.
13?
13, no.
To ma kurwa 5.
Kurwa, no.
To ma 5, to jest jebany syf, jebany
To jest kurestwo. Dla
Jaki 5?
syf.
4.
jebanych, tylko dla alkoholików.
Jakie 400?
More malinowa miała 13.
Ale miałeś dwójki?
No.
Co?
Suchar miał dwójki?
Nie, ja
Nie.
A, bo...
chciałem dać 2, ale mi jedynkę zajebali, ja bym jedynkę...
Dobra, dobra. Czyli czwórka.
No czwórka, no czwórka, 4, 4.
4, jebane gówno.
Gówno.
Jebane gówno.
Potwierdzam.
Nie pijcie to. Gdzie japczan? W domu.
Napój spirytusowy. Lubelska żurawinowa.
A to jest ten napój spirytusowy.
To nie likier, to nie jest likier, to jest to...
Żurawinówka. To jest napój spirytusowy. Zobaczmy, jak bardzo pierdoli
To się sucharowi spodoba, mi się wydaje.
Tak, ja chcesz soczku.
spirytusem.
Soczku, no jak najbardziej.
Tak, pewnie.
Mi się wydaje, że ten napój się może spodobać sucharowi.
No, mi się wydaje, że suchar tutaj piąteczkę
Dobrze. Ustawiliśmy kieliszki obok Aki, ja zaraz naleję.
Gdzie tak?
wypierdoli. Chcesz soczku?
Żurawinówka, ciekawie nie, lubelska. Która to jest lubelska w naszej kolekcji?
Ja ci poleję, Dominik.
Raz, dwa, trzecia! Większość była z Soplicy, okej.
Tak.
Tak, ale teraz mamy jeszcze dwie lubelskie i to jest trzecia.
Jeszcze dwie lubelskie są w kolei.
To jest trzecia.
Lubelska żurawinówka, zacznijmy lać może.
Się kurwa kleją te szaty, te rolnety się.
Aki pozdrowił nas.
Dzięki pozdro za pozdro.
Dzięki, korba
Korbo bomba.
Dobra, 4 szociki idealnie nalane.
bomba zasuwa.
Ale ładny nalał, o kurwa. To nie twoje, to nie twoje.
Ty, ale ładny kolor ma, podoba mi.
Ładnie nalał, ale nieładnie przeniosłeś. <laughs>
Podoba mi się kolor.
Bo zacząłem już patrzeć na swojego, także.
Papa, my chcemy przedłużyć umowę tego wynajmu.
Pato.
No ale widzisz?
I co łysa ci kurwa jebana?
Już wystarczy.
<laughs> A no.
A patrz, 3 obroty z rzędu.
Kurwa mać.
2,5 były. Ja bym to zaliczył.
O, idziesz tam, kurwa.
No zaliczcie mi.
Tak, zaliczamy.
Git było.
Zaliczyli mi, pokcza!
Prawinowa.
Okej, żurawinkę chętnie skosztuję, zaraz wam powiem wszystko co i jak.
Ja też.
Kurwa, nie wpisałem numeru, bo nie chciał dzwonić.
Będzie dzwonił.
Dobra, zostałem tutaj.
Nie, bo jeszcze się pokażę.
No co, chujowo, ale kopię, to dam 2.
<laughs> Poczekaj.
Nie no, dam.
A w sumie nie była taka zła.
Nie, no nie była aż taka zła. Gdzie jest ta kurwa ocena?
30%, ale da się przełknąć, także dwójeczka minimum.
3.
Ja cię pierdolę, co to za gówno? Daj mi
Tu masz, tu masz, tu
Nie, daj dwa,
jeden.
masz, tu masz.
się stara, no.
Nie, daj mi jeden, kurwa.
2, 2, 5, 8.
3.
Ja pierdolę, widzowie.
4, 5, 8, no 8.
Jest druga od końca.
Ale przyznam, że kopię.
Kopie.
Kopię jak skurwysyn, ale...
To była też Soplica? Nie, lubelska.
Ma taki smak.
Takie kurwa niedobre.
A to jest dobre właśnie, jak jest zamuła i chcesz poczuć, że żyjesz, to polecamy
Siema.
Bo powiem ci, że ja teraz to czuję, że mam wszystko ze sobą.
żurawinkę. No. No, a masz dziwkę?
Każdą część ciała.
Bo chciałbym zajarać.
Masz dziwkę.
Dziwkę? Poczekaj, Marcinku.
Generalnie jak chcecie pić wódeczkę, to nie tą akurat. Nie tą, ale macie dużo wody do wyboru.
Muszę ci powiedzieć tyle. Dziwkę oddałem w twoje ręce. Mi to się wydaje, że w ogóle na Twitchu to <laughs> nas kurwa nikt nie lubi ze streamerów praktycznie.
Nie, lubią nas. Nie tak dużo osób, ale ktoś...
<laughs> Muszą nas lubić. <laughs> Boją się, ja pierdolę.
No na pierwszym roku studiów.
Deszczu! Deszczu, co napisał? Popo, nie pierdol, tylko moje zdrowie.
Dobrze, mówię, że zapraszamy.
Deszczu!
Deszczu!
Zapraszamy!
Jak najbardziej!
Są 3 do wyboru. Grejpfrutowa, cytryna malina, chuj z tą cytryną.
Nie, to pijemy w kolejności. No to pijemy.
Nie, mango.
Mango,
Mango?
Mango!
mango.
Mango nas ciekawiło.
Dobra.
Zapraszam do degustacji mango.
Olewaj to.
Suchar, może umyjesz kieliszki, żeby była rzetelna
A,
Jak
degustacja.
jasne.
najbardziej! Cześć chłopacy, zapraszam.
A jak pachnie, jak pachnie?
Nie, pachnie ładnie.
Zapach, poczekajcie, najpierw...
Dobra.
To w ogóle pachnie, jakby to był sok, a nie wódka.
Nie, wali trochę.
No to... Nie, pachnie jak soczek.
Nie!
Pachnie jak soczek.
Nie, w ogóle nie pachnie spirytusem.
Okej.
Pachnie soczkiem, tak pachnie soczek.
Wody... Mogę kurwa się wypowiedzieć, ja się znam najbardziej.
No proszę, proszę bardzo, przepraszam.
<laughs> No jasne, prezesie.
Przepraszamy, dobra.
Przepraszam szefa.
Chcę roboty, więc tak.
Wodą pierdoli tak na 3%. To jest naprawdę niewiele, trzeba się wczuć, kurwa, wdechnąć wszystko. Nie ma szans, że jak nie przyłożycie nosa centymetr od kielona, to to poczujecie.
Pachnie jak sok? Nie. Przepraszam. Idealnie znalazłem dobre porównanie. Jak syrop na kaszel.
A nie pachnie jak multivitamina przypadkiem?
Jak multivitamina, ale też trochę jak syrop na kaszel.
Nie, jak giga multivitamina.
Multivitamina. Możemy przynieść sok i porównać.
Nie, naprawdę, no pachnie jak multivitamina, dobrze chłopie, ale troszkę syropu na kaszel.
Mamy sok w lodówce.
Ale są nuty syropu na kaszel.
Generalnie, jak dacie za blisko nosa, jak żygi.
Nie no, ja nie czuję syropu.
Ale to jest moja opinia.
Nie, Aki, nie mów tak.
Nie.
Nie, jak blisko nosa...
To jest fałszywe. Dobra, zdrówko
Nie jestem fałszywy.
Zdrówko.
Denisa, zdrówko wszystkich was oczywiście.
Zdrówko.
Jak nie... Uwierzcie mi.
Tylko 5, kurwa. Zajebista.
Dobra w chuj!
Wyjebana w kosmos.
Deszczu zajebista woda.
Zajebista jest. W deszczu za ciebie taką
O kurwa.
20.
dobrą.
PogChamp!
Wyjebiście. Dobra, 20.
Walczysz z Monte, naprawdę.
Naprawdę, to powiem ci, że jak...
Pyszna woda.
Nie, zdrowie można wypić, ale było gównem jebane.
<laughs> Nie no, było tak na...
Jedyneczka.
Nie, było na...
Nie, ja bym dał nawet...
2.
Ja bym dał 3.
3.
Dobra, daję 2 za
Ja bym dał 3.
Chuja.
Akim. Zgadzam się.
Czyli 4, 6, 10.
2.
Poczekaj. Było czuć trochę smaku. Czy to było mango?
Ta, nie. Ja bardziej czuję... Dużo, ale nie, to nie było mango, tylko jak mówię multivitamina to bardziej było. To było jak zmieszanie dużych owoców.
Na pewno lepsze by było z mleczkiem.
Tak.
Na sucho dajemy 2, ja za Akim chyba.
Ja daję 3, no
Chyba 3
Zgadzamy się.
Ja się
ja dam 3.
daliśmy.
zgadzam akurat.
Zalety nad tymi, które miały po jeden od nas.
4, 7. Słuchaj, co dałeś?
Miała, tylko jedno miał jeden.
Oprócz wody było czuć smak też.
A co dałeś?
3 razem z popem.
Dzwonię do trąby.
Dzwonisz do trąby?
<laughs> Dzwonię.
Pozdrawiam widzów i Miłosza, dziękuję Warszawski za $10.
Siema Mateusz.
Siema trąba.
O.
Siema trąba, pozdrowisz widzów? Proszę cię.
Pozdrawiam widzów.
Pozdrowienia mam od trąby, pokczam
Ja
Dzięki trąba!
widzowie!
pokrzam!
Dziękuję ci bardzo, Mateusz.
Dziękuję!
Gdzie mój mod jest na kanale ekipy? To jest bardzo ważne pytanie.
Nie, no wiesz, Marcin, kanał ekipy już się skończył, już nie ma sensu.
Nie no, trąba.
A, to prawda!
<laughs>
To prawda!
Mamy dowody.
Ty, jak wytłumaczysz 1,5K widzów Pateckiego na ekipie, na Fall Guysach?
Nie jestem w stanie wytłumaczyć tego.
Oj, chyba coś przerywa, ale generalnie powtórzę. Kpina, blamaż, <laughs> no to jest kurwa żart, nie?
30 koło popa.
Dziękuję bardzo, Mateusz, za rozmowę, trzymaj się.
Dzięki trąbi.
W każdym razie pozdrowienia od trąby są. Pokczam!
Pokczam.
Pokczam!
Super!
Już mamy Malika Montanę, trąbę. A mi trąba nie odpisał na Instagramie.
Też. I 30 koło popa!
Nie odpisał nawet.
Dzięki Mati za rozmowę. Napisał zasięg, ale chuj wie, o co chodzi.
Ale generalnie trąba bardzo w porządku facet.
Nie, Mati jest w porządku,
Naprawdę.
Nie, mi się wydaje, że trąba jest akurat w
naprawdę.
Trąba jest giga w porządku.
porządku, no.
Freeze też.
Ja go lubię, Freeza lubię. Ja nie lubię tam kogo.
Ja lubię Popa, Xaja.
<laughs> Ja też ich lubię w chuj.
Ale to chyba nie ta ekipa, ale suchar też jest spoko, suchar też jest spoko.
<laughs> Ja lubię Akiego i Ksaja, a Suchar jest nawet w porządku, no. Ja chciałbym pozdrowić Malika Montana i wszystkich widzów.
Widzowie. Gruszkowa będzie lana.
Mordo weź.
Zapraszam kielonki, proszę się. Gader na midzie.
Gader nam idzie.
Gader.
Gader na mizie.
Puszujemy, puszujemy.
Zbieramy się.
Napieramy, napieramy w ataku.
Napieramy!
O kurwa, ale leje szybciutko.
To jest kurwa już skill, to nie jest to samo.
To jest koło za linijkę.
Wszystkie równo. Ile minęło? 2 sekundy speedrun grejpfrutowej.
Jak pachnie, jak pachnie?
Kalibracja, kalibracja najpierw.
Jest grapefruit, bardzo mocny grapefruit akurat.
Ale też jak taki soczek trochę.
No, ale nie, ale grapefruitowy.
Też soczek tak pachnie.
To jeszcze jak chcesz. Jeszcze mam butelkę, spokojnie.
Dobra, najpierw zapach, bo ja już chciałem chlać, spokojnie.
<laughs>
Szczerze, zapach zajebisty.
No ładnie pachnie.
No, jak soczek taki.
No, ale nie, bardzo fajny zapach.
Też dobry. Czekaj, co to jest w ogóle? Soplica?
Okej.
Czy lubelska?
Lubelska to jest grejpfrutowa.
Lubelski.
Chcesz soku?
Daję posmak Nie, nie, dziękuję, Piotrek.
A nie garabyru!
Kalibracja tylko wodą, żeby było równo. Daję posmak wody na końcu.
Mały 31, pozdrawiam.
Ale pachnie bardzo ładnie, ostatecznie.
Chciałem bardzo.
Dobra, próbujmy.
Możemy?
Pewnie. Okej, jest dobrze, nie czuć aż tak bardzo wody.
Nie no, ja czuję.
Ja aż tak bardzo nie. Ja dam szczerze trójkę.
I piątka, tak?
Więcej niż wszystkie inne.
Ja też dam trójkę.
Ja dam dwójkę.
Czuć Oj kurwa po... Dobra, okej, okej.
Po chwili wali, po chwili...
Końcowe nuty spirytusu, czuć.
No, no, no.
Ja daję czwórę.
No, ja poczułem w chuj.
Ja daję
Ja
Ja daję
trójkę.
daję trójkę.
czwórę, bo grapefruit generalnie jako owoc.
Ale grapefruit sam w sobie jest kwaśny.
Grapefruit jest kwaśny i bardzo było go czuć, więc trochę zabił ten smak wódeczki.
Jest kwaśny.
Nie był taki mocny jak przy pigwówce, więc daję czwóreczkę.
No. A ja daję trójeczkę.
Daję dużo, więcej niż suchar.
Dobra, była lufa.
O dziwo, więcej niż suchar. Daję czwórę.
Była lufa.
Ja dam druga.
Teraz pytanie.
Pytanie.
Dajcie pytanie.
Sprawa z Rybsonem.
Po.
Ja powiem, kurwa, ja powiem.
O kurwa.
Nie.
Widzowie.
Kładziemy czysto i nie chcemy... Nie wracamy do tego, mówimy teraz.
Kawę na ławę, kurwa, co jeszcze można kłaść?
Kawę na ławę, chuja na ladę.
Chuja na blat. <laughs> Okej. Rybson generalnie jest w porządku gościem. Ale był jeszcze za młody. Musi przejść inicjację, muszą go zjechać od najgorszych kurew i powiedzieć, że pierdoli serem. Być może kiedyś będzie gotowy, ale jest świeżakiem, no.
Ale
Troszeczkę mu
Bidro.
a wiesz, że ja jestem z tego samego roku co on, nie?
odjebało od pierwszej fali. Dobrze, Piotrek, ale ty jesteś z innej okolicy.
Jak masz na imię? Co masz na sobie?
Ja z Mielca jestem, widzowie.
Generalnie chodzi o to, że jak ktoś wyskakuje, kurwa, wyżej niż ma dupę, to Coś wypierdala na to.
No.
Guess who is starting?
Guess who's starting?
Ale
Ale mi się wydaje, że Rybson naprawdę jest w porządku chłopakiem.
jest w porządku generalnie, my nic nie mamy.
Naprawdę mi się wydaje, że
My nic nie mamy. Pokczam dla Rybsona.
Rybson jest spoko.
Jeżeli chodzi o Davida, bo też widzę takie pytania. David, młody twórca, ambitny. Sam pokazał, że można stworzyć coś od zera. Również pokczam dla niego, on należy do Xayoo Industries.
Generalnie spotkałem Davida na żywo, naprawdę jest w porządku chłopakiem.
A, bez kitu, Aki był na żywo.
A mieliśmy szczerze odpowiadać.
Tak.
<laughs> No jest spoko, ale jest cichy, no.
No serio mówię, że David jest w porządku chłopakiem. Jest trochę cichy na żywo, ale naprawdę David nie jest taką osobą, która udaje. Jest po prostu spoko i tyle. Nie mam więcej nic do powiedzenia.
Tak, generalnie głównie chodzi o to, żeby być sobą.
Być sobą. Nie udawać.
Jak komuś odpierdala od, kurwa, nadmiaru publiki, dostaje listwę, kurwa.
No to trzeba mu...
Takie są reprymendy w tej ekipie, no. Jak komuś odpierdala, listwa jak nie podziała, to wypierdala. Taka jest krótka piła, ale skuteczna.
To było na... Co ze Szczurasem?
Szczuras jest, kurwa, w ekipie, tylko z niewiadomych przyczyn Luki i Japczan na niego siedli. Ale kurwa Kuba generalnie jest w porządku, Paramaxi.
Nie, tak szczerze, jak ja miałem odczucia takie, jak jechaliśmy właśnie do Warszawy, ja byłem z Japczanem i Lukim w aucie, to jak dowiedzieliśmy się, że Paramaxil tam będzie, to mieliśmy, kurwa, spadek humoru, byliśmy wkurwieni. Ale jak już spotkaliśmy Paramaxila i z nim pogadaliśmy, naprawdę wydaje się w porządku gościem.
No nie wydaje się, no jest.
Szczurek jest w porządku, pokczam.
Naprawdę.
Generalnie bardzo propsuję Paramaxila za to, że jest kurewsko szczery i że ma taki swój taki insight, że on jakby rozumie każdego, ale też ma tak jakby, on bardzo chce powiedzieć swoje zdanie i się tego nie wstydzi. I bardzo lubię to za Paramaxila, że jest sobą. Po prostu on jest kurwa sobą, no.
No tak.
Nie będzie udawał, nie będzie pierdolił, tylko jak coś mu się nie podoba, to tak, a chuj ci w dupę i spierdoli obok, no.
No tak.
Ale póki co mi się Paramaxil nie napatoczył jakby, no.
Dolej mi soczku, Dominik. W porządku jest Szczurek.
Bardziej mnie wkurwił suchar, na przykład jak powiedział tak, no nie pójdę po szlugi, bo mi się nie chce, no pojebało
O tak, suchar jest strasznie wkurwiający.
No ale no kurwa,
go.
A jak powiedziałem mu, że $5 dostanie, to
no nie chce mi się.
A $5 powiedział tak, spoko idę, spoko
wypierdolił jak strzała.
Za $5 jest powód.
idę.
Generalnie suchar z biegiem czasu stał się strasznie łasy na kasę, kurwa.
Jebane.
Jak słyszysz, że za coś dostanie kasę, to zapierdala z bomby, ale jak ma pomóc po koleżeńsku, to tego nie robi, prawda, Dominik?
No pierdolisz głupoty i sam o tym wiesz teraz dobrze.
<laughs> Jest dobrze.
Ziarnko do ziarnka.
Ziarnko do ziarnka.
Aha, właśnie w ogóle ostatnio, w sensie ostatnio, kurwa, już to najebany jestem. 3 godziny temu się spotkałem z Krystianem Olszą.
Z Olszą, kumplem.
A co?
A.k.a. kumpel Szpaka.
On był w
Krystian,
No, on napisał do
Mielcu.
pozdrawiam cię,
mnie,
Kurwa w Mielcu.
jak jesteś jeszcze.
pozdrawiamy też Olszę.
Olsza, naprawdę szacun dla ciebie.
Pozdro, Krystian.
Zrobiłeś coś od zera. Szanujemy za to za bardzo. Czy ja szanuję.
Olsza kumpel.
Pamiętaj, pamiętaj o nas.
Zawsze od zawsze w ekipie.
Mówię za siebie, ale bardzo lubię twoją muzykę. Luna jest...
Ja zawsze.
Ja też lubię.
Póki co Luna jest top 1 u mnie.
Olsza bardzo dobry kumpel.
Nie no, krzyż.
U mnie Luna.
No.
Krzyż.
Ja powiem tak, jak ja zawsze na koniec streama puszczam, wiecie, 003 dlaczego, to zawsze automatyczną nutką po tym, jaka mi się odpala, jest Olsza Kumpel Krzyż.
Ja się idę oddać.
Zawsze.
Ja na Spotify mam top 1 mam ulubione na okrągło.
I powiem tak.
Pierwszy jest top 1 z Luna. Po prostu Lunę uwielbiam, naprawdę Olsza. Jak to słuchasz, Luna top 1. Suchara.
Ja mam pomysł, skoro już...
Przypierdolisz kopa?
Właśnie, skoro już
Nie, nie!
Ja będę trzymał.
jesteśmy...
Nie, nie.
Oficjalny kop z grzejni.
Rozjebiesz.
Oficjalny Kopson. Mama lej.
Popczam!
Pocza!
Ale dymy, kurwa.
Kurwa.
Ale to tak...
Wiesz co, powiem ci tak, to jest...
Stary, mamy...
Ale to nie jest...
Sklej pizdę, suchar.
Sklej pizdę, słuchaj.
To jest sztywniutka ekipa, jakiego znam kurwa 4 lata. Razem siedzimy na TeamSpeaku.
Ja mówię wszystko.
Widzowie, Aki był ze mną jak byłem cringe'owym gościem, który obraził Norberta Gierczaka.
A xayoo był ze mną w najgorszych chwilach.
No, to prawda i znalazłem mu dziewczynę.
Tak.
<laughs> Chociaż, kurwa, sam miałem na niego chrapkę, a i tak mu pomogłem.
Znalazł mi dziewczynę i pocieszał mnie, gdy było mi najgorzej. No, ale xayoo generalnie naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo w porządku.
Poświęciłem się dla Oskara.
I naprawdę, gdy miałem giga problemy ze swoim samopoczuciem, to xayoo zawsze chciał mi pomóc.
O, nie mów tak.
Tak mi się wydawało. I Dago najlepszy kumpel. Naprawdę.
Stało, bo byłem live.
Całowaliśmy się.
Przytulaliśmy się. Chcesz też się przytulić, Piotruś?
No?
Chodź.
Potrójny, chodź Dominik też, chodź, chodź Dominik.
Czekaj. Quadruple hug. Hug.
Widzowie, jak nie miałem się na kim wyżyć, zawsze był suchar.
<laughs> Zawsze można było mu przypierdolić.
Ona nie wie, że mam rogi. Mam rogi diabła, ona rozszerzone nogi. Nie wyczuwa kłamstwa ta panna. Teraz łóżko, potem wanna.